The mystery man came over and he said, I'm out of sight. He said for a nominal service charge I could reach Nirvana tonight.
Cześć, Chmiel z tej strony. Słuchajcie, <clears throat> na wieczór drugi filmik w dniu dzisiejszym. Niekoniecznie ostatni, chociaż nie obiecuję, bo jak obiecuję, to nic z tego nie wychodzi potem. <clears throat> Niestety. Kilka osób zapytało mnie się na stronie facebookowej kanału, co sądzę na temat powołania dzisiaj przez Antoniego Macierewicza, ministra obrony narodowej obecnego, przypominam, nowej komisji do spraw zbadania katastrofy smoleńskiej. Choć jak znam życie, niektórzy z was woleliby pewnie nazwę Komisji do spraw badania zamachu smoleńskiego. Słuchajcie, no ja na temat wydarzeń w Smoleńsku, w których to zginęli przedstawiciele polskiego establishmentu, rządu, prezydent z małżonką, żołnierze Biura Ochrony Rządu, żołnierze piloci. Już mówiłem wielokrotnie w czasach, kiedy to wszystko wrzało jak w kotle, kiedy przyczyny katastrofy były wyjaśniane przez naszą Komisję do Spraw Badania Wypadków Lotniczych. I czego ja bym teraz nie powiedział i na jakie autorytety się nie powoływał, na jakie badania, na jakie śledztwa i tak dalej, to zawsze znajdzie się krąg osób, które powiedzą, że chuja prawda, bo wszyscy zostali tam wysadzeni w powietrze. A niektórzy powiedzą, że samolot w ogóle wylądował, oni wszyscy zostali porwani, uprowadzeni i tak dalej, a tam na miejscu byli popodrzucani jacyś inni ludzie. Ciężko jest nagrywać w domu, w którym w każdej chwili można dostać zawału serca przez dziecko, które napierdala czymś za plecami. Albo robi inne tego typu rzeczy i rozprasza człowieka. <clears throat> W każdym razie, czego bym nie powiedział na temat tej katastrofy, zawsze znajdą się tacy, którzy stwierdzą, że było zupełnie inaczej, bo oni wiedzą lepiej, bo brzoza nie może być pancerna, bo na pewno był tam zamach, bo tam były bomby. Już nie wiadomo jakie w tej chwili, czy hiperbaryczne, ciśnieniowe, kurwa, sztuczna mgła, satelity, siły specjalne, specnaz, oddziały zabójców i tego typu rzeczy, bo przypominam, o tych wszystkich rzeczach się mówiło. Szczególnie mówili to o tych rzeczach członkowie komisji Antoniego Macierewicza w latach poprzednich.
Dla mnie, nie wchodząc, mówię, w szczegóły, ja mogę podyskutować o szczegółach, mogę odpowiedzieć na konkretne pytania dotyczące katastrofy, jeżeli ktoś będzie takie miał, może zadać. Oczywiście odpowiem na te pytania, posiłkując się ilomaś tam opiniami różnych naukowców. I żeby było ciekawe, nie z komisji, samej komisji Laska, chociaż od niego też, bo tam byli naprawdę fachowcy, ale również z komisji Macierewicza. Tak. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, że przez tą komisję Antoniego Macierewicza, tą sejmową wcześniejszą, przewaliło się mnóstwo naukowców. Co ciekawe, wszyscy ci, którzy nie zgadzali się z tezą zamachu i wybuchów na pokładzie, byli z tej komisji wycinani, wypierdalani i potem byli najczęściej szkalowani jako sługusy władzy. Tak było również z tym człowiekiem, z fizykiem, który nie pracuje w zawodzie fizyka od wielu lat, ale on wymyślił sobie taką teorię właśnie o tych dwóch wstrząsach, które te wstrząsy potem w ustach ekspertów komisji Macierewicza przerodziły się w dwa wybuchy, potem w trzy wybuchy, i pięć wybuchów i różne tego typu rzeczy. To samo stało się z kolejnym naukowcem, z fizykiem, mechanikiem, który podważył na jednym ze spotkań komisji Macierewicza, na jednej z konferencji komisji Macierewicza fakt zaistnienia wybuchu materiałów wybuchowych. Starał się to dokładnie wyjaśnić. W tym momencie, można to znaleźć w internecie, te zapisy tych komisji. W tym momencie został mu odebrany głos i przewodniczący komisji stwierdził, że proszę nie iść w tym kierunku, to już przesada jest. I wyłączył mu mikrofon. <laughs> No to słuchajcie, no jak tu można mówić o jakimś obiektywizmie? Uważam, że... I teraz przechodząc do clou programu. Same powody, z jakich ten samolot, powody techniczne, mechaniczne, z jakich ten samolot pierdolnął i w wyniku tego wypadku zginęli ludzie znajdujący się na jego pokładzie, są w moim odczuciu dokładnie znane i poznane. Nie ma tutaj według mnie żadnych wątpliwości, żadnych kurwa bomb nie było, ani samolot nie został wysadzony w powietrze, jak już był kurna na ziemi. No, nawet takie są opinie. To wszystko wiadomo. Komisja teraz, którą powołał w dniu dzisiejszym minister obrony narodowej Antoni Macierewicz, to jest wyraźne, to znaczy inaczej, to jest po prostu coś, jakiś twór, który po pierwsze zapewni ludziom będącym w tej komisji apanaże przez jakiś czas, minimum przez 4 lata. Przede wszystkim ci ludzie będą mogli masować swoje ego, bo tak to kurwa wygląda. Będą mogli snuć swoje domysły, jeszcze będą za to dostawać kasę, bo nie wierzę, że jak spotkają się z twardymi dowodami, które podważą ich pomysły dotyczące zamachu, że oni to przyjmą do siebie. Nie wierzę w to, że ta komisja będzie pracować rzetelnie, dlatego że celem powołania, inaczej, cele powołania tej komisji są celami wyłącznie politycznymi. I teraz wszystkich zwolenników zamachu smoleńskiego, wszystkich ludzi, którzy w tej chwili myślą, że jestem jakimś zwolennikiem PO i w ogóle szpiegiem rosyjskim i tak dalej, chciałbym wstrzymać na chwilę z ocenami. Uważam, że powinna powstać komisja, bo ta komisja ma się zajmować wszystkim, kurna. Wszystkim, czyli niczym. A powinna powstać komisja, która zbada wszelkie okoliczności. Okoliczności pozalotnicze, które doprowadziły do tej katastrofy, czyli organizację tej całej podróży prezydenta do Smoleńska, zabezpieczenie na miejscu przez Biuro Ochrony Rządu tej wizyty, wszelkiego typu szkolenia, zezwolenia, stan bezpieczeństwa w tym pułku transportowym, który się tym zajmował. A przede wszystkim komisja, która powinna powstać, która by się zajęła wszystkimi tymi skandalicznymi rzeczami, które po katastrofie smoleńskiej robił ówczesny rząd Platformy Obywatelskiej. Czyli generalnie rząd, który dawał ładować się w dupę przez Rosjan. I do tej pory kolejny rząd teraz PiSu też się daje ładować, bo nie sądzę, że Rosjanie wrak oddadzą. No jeżeli oddadzą wrak PiSowi, to będę kurna w szoku, naprawdę. Słuchajcie, temat Smoleńska był wyciszony na długi czas kampanii wyborczych, tych dwóch, i prezydenckiej, i parlamentarnej w zeszłym roku. Temat Smoleńska był wyciszony, bo znowu te demony powracają, no jak się słyszy, kurwa, jakie głupoty ci niektórzy goście opowiadają, przecząc sobie nawzajem, to nawet przy dobrej wierze, przy pełnym zrozumieniu i wątpliwościach, bo ja też mam wiele wątpliwości co do różnych rzeczy wynikających z tego śledztwa. Ale no jeżeli słyszę kretynizmy, które nawzajem siebie wykluczają, i widzę ten nieprofesjonalizm tych gości, no to po prostu to jest jakaś fikcja, no. Jakaś fikcja. No ja podam jeden przykład z brzegu. Przewodniczący komisji, już nie pamiętam jak on się nazywa, doktor inżynier jakiś tam jest, coś tak jest, nie pamiętam jak on się nazywa, mówi, że on jest technikiem, inżynierem do spraw lotniczych i on pracował w Boeingu w katastrofach lotniczych. Wiele katastrof on tam w ogóle obcykany gość. No wydaje się, że tak. Co się okazuje? Okazuje się, że dziennikarze jakiejś tam gazety wysłali zapytania do Boeinga, jeżeli chodzi o tego pana, i okazało się, że tak, owszem, on był tam pracownikiem, ale zajmował się tylko i wyłącznie badaniem oprogramowania systemów komputerowych na pokładach samolotów, a żadną fizyką lotu ani mechaniką lotu w ogóle, kurwa, nie miał z tym nic wspólnego. Rozumiecie, to jest takie zakłamywanie rzeczywistości. No. To są ludzie, którzy dzięki tej katastrofie smoleńskiej i dzięki zapotrzebowaniu politycznemu chcą po prostu zrobić, kurwa, karierę albo mieć ciekawe życie. <laughs> No fajnie, no, brylują w telewizji, w ogóle są zapraszani, dostają nagrody Człowieka Roku, kurwa, tak jak Binienda i tam ktoś jeszcze, Gazety Polskiej. I na tej zasadzie to wygląda, na tym to polega. Mówię, komisja powinna powstać, ale powinna się zająć szkodliwymi, bezprawnymi, amatorskimi i zdradzieckimi działaniami rządu PO, które doprowadziły do tej katastrofy lotniczej i które miały miejsce po tej katastrofie lotniczej. Bo wyjaśnienie samych wydarzeń fizycznych dotyczących mechaniki lotu i tak dalej, i tak dalej, no to już kurna jest to wszystko raczej chyba jasne, prawda? No. Nawet, no zresztą, no co ja będę to mówił, wielokrotnie już o tym mówiłem. No każdy kurna logicznie myślący nie kretyn to raczej powinien wiedzieć, dlaczego ten samolot spadł. Pomijając już tą kurwa pancerną niby brzozę. No. Gdyby może nie zawadziło tą brzozę, to by ktoś przeżył. A tak to był pechozo. W każdym razie takie jest moje zdanie na ten temat. No. Takie jest moje zdanie. Uważam, że demony z powrotem wychodzą. I Antoni Macierewicz nie wykorzystał szansy. Poza tym bardzo mi się nie podoba to, że jako minister obrony narodowej angażuje się w takie polityczne huspy. To jest podstawowa sprawa. Czas, który był dany PiS-owi, żeby tu poogarniać sprawy, już powoli mija. No, teraz można ich zacząć rozliczać, a już się trochę tego nazbierało, dlatego będziemy zaraz po nich jechać. No, trzeba. Każdej władzy patrzę na ręce. Każdej. I wszyscy, którzy mnie znają, oglądają trochę moje filmy, wiedzą, że Nic mnie tak nie wkurwia jak niekompetentna władza. I nieważne, czy to jest władza lewicowa, prawicowa, i nie myślę o prawicowa, oczywiście nie PiS, bo przecież PiS to nie jest żadna prawica. W każdej władzy patrzę na ręce i w swoich ocenach staram być się bardzo obiektywny, co ci, którzy oglądają moje filmy, też mogą to potwierdzić. A, jeszcze jedna sprawa. Jeżeli ktoś, nie powtarzając tych bzdur, tych różnych gości z tej komisji, potrafi mnie przekonać do tego, że tam były wybuchy, prezentując opinię naprawdę jakiegoś kurwa autorytetu, który robi to <laughs> bezinteresownie, no to może mnie próbować przekonać. Być może odwołam to wszystko. I być może powiem rzeczywiście, o kurde, nie miałem racji. Bo ja się potrafię przyznać do błędów. Potrafię. No nic, kończę. Trzymajcie się, cześć.
The mystery man came over and he said, I'm out of sight. He said for a nominal.